Po serii kilku wyjazdów przyszedł czas na mecz domowy. Spotkanie z Gwardią Opole. W odprawie przedmeczowej Albert Sanek. Ostatnie spotkanie w Opolu obfitowało w wiele emocji i zakończyło się pechowo dla drużyny Grupy Azoty S P R Tarnów. Czy będzie rewanż?
Na pewno napawa nas optymizmem nasz ostatni mecz z Opolem i tak naprawdę no, patrząc po ostatnich wynikach z tą drużyną, można powiedzieć, że ta drużyna tak przysłowiowo nam leży. No i będziemy walczyć, żeby tym razem mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść.
Sezon powoli dobiega końca. Czy zmęczenie daje się we znaki?
Wydaje mi się, że już odczuwamy zmęczenie całym sezonem, tym bardziej, że sezon był bardzo taki rwany. Było dużo przerw, dużo, dużo spotkań, dużo kontuzji. Tak naprawdę nie pamiętam, żebyśmy któreś spotkanie rozegrali w pełnym składzie, więc myślę, że każdy z nas już odczuwa, odczuwa zmęczenie.
Czy aktualna sytuacja w tabeli i terminarz na kolejne spotkania daje poczucie bezpieczeństwa zawodnikom?
No, na razie nie mamy jeszcze takiego poczucia bezpieczeństwa. Myślę, że jeden lub dwa mecze wygrane na naszą korzyść już powinny rozstrzygnąć całą sytuację. Terminarz mamy, myślę, bardzo dobry, więc jesteśmy dobrej myśli.
Forma drużyny pomimo kontuzji jest całkiem niezła. Jak Albert ocenia swoją dyspozycję?
Na pewno ciągle, ciągle jest dużo do poprawy. Ostatnie mecze, między innymi w Gdańsku czy w Kwidzynie, no, nie były, nie były jakoś złe w naszym wykonaniu. Gdańsk zagraliśmy, w Gdańsku zagraliśmy bardzo dobrze, Kwidzyn no niestety troszkę nam, troszkę nam ten mecz uciekł. Na pewno mało mamy alternatyw, jeżeli chodzi o, o grę w obronie i w ataku jest, jest mało osób, ale myślę, że, myślę, że damy radę i, i jak chodzi o moją dyspozycję, to yy, czuję się, czuję się dobrze i mam nadzieję, że pomogę na tyle, ile będę w stanie yy, całej drużynie.
Wszystko wskazuje na to, że na dwa ostatnie spotkania ligowe do hali zostaną wpuszczeni kibice. Czy to zmienia nastawienie zawodników?
Yy, no tak, każdy z nas już nie może się tego doczekać, bo yy, grając yy, cały sezon przy pustych trybunach, yy, no to jest yy, taka bardzo dziwna, bardzo dziwna sytuacja i yy, mam nadzieję, że już no nie dość, że na te dwa ostatnie mecze ligowe, to już mamy nadzieję, że na ten mecz finałowy Pucharu Polski będziemy czuć wsparcie tych kibiców i że doda nam to jeszcze dodatkowej motywacji i energii.